Dobry wieczór Państwu. Wczoraj był chrzest pański. Pan Jezus, Boży Syn, wchodzi do rzeki Jordan, żeby przyjąć chrzest, chociaż nie ma grzechu. W tej rzece jestem ja, bo mam grzech. I on mnie tak szturcha łokciem i mówi: cześć. Ja mówię: Panie, co ty tu robisz? Przecież tutaj nie powinno ciebie być. A on mówi: jestem tu z tobą. Co więcej, chcę być na twoim miejscu. Gdy się patrzy na historię Jezusa opisaną w Ewangelii, to widzimy, że On, Bóg w nim, łącząc się z ludźmi, traci cały czas. Dotyka trędowatego, to już później nie może wejść do wsi. Pozwala się dotykać prostytutce, to stracił zupełnie w oczach faryzeuszów. Źle się o nim mówi, że odszedł od zmysłów, że ma Belzebuba. Szykanuje się go, oczernia, traci. Uczniowie, gdy się ich na chwilkę zostawi samych, to się spierają, który z nich jest większy. Apogeum przychodzi Wielki Piątek, kiedy jest absolutnie wyczerpany w Ogrójcu. Wchodzi do rzeki Jordan, decydując się na to, żeby tracić, po to, abym ja mógł zyskać. Przyjmuje szatę grzechu mojego, a przyobleka mnie w szatę zbawienia, bo kocha, bo tak chce, bo jest przyjacielem. Gdy go biczują, gdy otrzymuje chłostę, traci. Gdy jest przybijany do krzyża, traci życie ostatecznie. Ale powstając z martwych, przychodzi do tych, którzy zawiedli i mówi im: pokój wam. Chrzest Pański. Pan zanurza się we wszystkich moich sprawach, szczególnie w tych, w których jestem uwikłany. I to jest piękna historia o Jezusie z Nazaretu, który przychodząc na ten świat z miłości do mnie i do ciebie zrobi wszystko, żebyś ty i ja, żebyśmy my żyli. Pozdrawiam serdecznie z Tatr Zachodnich.